W dzisiejszym odcinku po raz kolejny zmierzą się ze sobą dwie drużyny animatroników oraz strażników. Celem strażników jest przetrwanie całą noc w specjalnie przygotowanym budynku podzielonym na kilka pięter aż do świtu. Jeżeli im się uda, wygrywają. Natomiast drużyna animatroników musi dopaść swoich rywali, zanim zejdzie słońce. W przeciwnym wypadku przegrywają. Zobaczcie, komu udało się zwyciężyć, a kto przegrał. I dajcie znać w komentarzu, której drużynie kibicujecie, nie zapominając o łapie w górę oraz subiku. Witam bardzo serdecznie was tu wszystkich w drugiej edycji Animatroniki kontra Strażnicy. Woo! Jest ze mną Chucken, Admiros, Max Player, no i oczywiście ja, siemanko.
Siema.
Witam was bardzo serdecznie. W dzisiejszym materiale ponownie zmierzą się dwie drużyny dwuosobowe, strażników kontra animatroniki. W pierwszej rundzie Admiros razem z Max Playerem stawią się jako animatroniki i będą starali się zabić nas, czyli mnie i Chuckena, tutaj w tym pomieszczeniu. Pomieszczeń mamy trzy i będziemy musieli się między nimi przemieszczać. Ale tutaj głos oddaję już do studia, do Chuckena. Niech się wypowie główny budowniczy.
Sia, gramy w FNAFa w Minecrafcie.
Aha, dobra, dobra.
O, fajnie, dzięki.
Chciałeś, żebym się wypowiedział jakoś na temat tego, co tu robimy, więc...
Budowli tego, jak ona jest skonstruowana, mechaniki.
A, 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 a. Jest duża, jest z kamienia, ma redstone i windy oraz trzy piętra.
Ja, ja żałuję, że przekam.
Brawo!
Zapraszam drużynę animatroników do swojego pomieszczenia czerwonego.
No tylko gdzie to było właściwie?
Zaprowadź się.
<laughs> Właśnie, chyba tędy, chyba tędy.
No, gdzieś na końcu korytarza.
Gdzieś, gdzieś na końcu korytarza na pewno.
Aha. Otwórz to. Otwórz to.
Źle postawił.
Otwórz te drzwi.
<laughs> Tam macie w skrzyneczce itemki. Pobierzcie sobie po jednym mieczu, a Chucken dam wam jeszcze boosty, tak?
O.
Tak, dam wam boosty jako efekty, tylko że jeden będzie miał wyższy skok, chociaż nie wiem. Nie, nie, chociaż, chociaż nie wiem, to skok raczej tutaj nic nie da.
Nie, porówno bym im dał. Nie, nie, nic.
<laughs> Więc, więc im, dał, im dałbym po prostu szybkość jeden nieskończoną i tyle.
Tak. Tak, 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 tak. Już zaczęło się. O, wyszli, wyszli, wyszli. Wstawaj, wstawaj, wstawaj.
Gdzie oni są?
Nie wiem. Tu ich słyszę, że... Gdzie oni powie?
I są, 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 Admiros leci, Admiros leci.
Dobra.
Widziałem go.
No też widziałem go. A, w...
Kurna.
A właśnie, kurde...
O, widzę, widzę tam Admirosa. Gdzie jest Max?
Kampi!
Gdzie jest Max?
Admiros schodzi.
Yy, Admiros, Admiros, Admiros!
A!
No, no, miałeś patrzeć na Admirosa!
Cholera jasna! Aha, dobra, bierz!
No!
Wypchamy go, czy nie wypchamy go?
Nie wiem, nie wiem, czy nam się uda go wypchać. Nie wiem, gdzie jest Max.
A, <laughs> czemu on uciekł?
A, dobra, uciekł, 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 uciekł. Nie wiem, nie wiem.
Dlaczego on uciekł? Dlaczego on wyszedł? Przecież on powinien nas porobić spo spokojnie.
Ta.
A ten drugi? Co on robi?
Gdzie jest?
Kanapki, kurde, poszedł zrobić?
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Admir...
No gdzie on jest?
Czemu on tu stoi? No Admiros stoi tutaj i się patrzy na mnie.
Ale gdzie jest Max? O, widzę Maxa, widzę Maxa.
Widzę go, widzę go!
No, co?
Nie, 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 nie!
No co? No co? No, sorry, sorry, do góry lecę.
No co mnie zostawiłeś?
O.
Nie!
Sorry, sorry, sorry.
Nie!
Chodź do góry, chodź do góry, otworzę, otworzę ci ten.
Co mi otworzysz? Ja się palę!
No windy, do windy leć!
Ale oni mnie we dwóch tu klepią!
Tarcza i do windy, tarcza i do windy, tarcza i do windy!
No, no stoję tu! Mnie klepią, pomóż mi!
Ale to nie jest ta winda, mordo!
Wiem, ale no przecież dwóch koło mnie stoi, co ja mam zrobić?
Coś ty zrobił!
Spłonąłem.
What the hell, man?
No i co? Ja jestem wyeliminowany, tak?
Nie wiem, ja nie wiem, czy ja przetrwam, ne?
No. Musisz sam. Minęła jedna trzecia.
No, to jest kurde niemożliwe! Fuck, fuck, nie!
<laughs> Oho, chyba.
Czemu, czemu nie uciekłeś do tej windy, Sharikan?
No bo, no bo we dwóch stali, kurde, w środku tutaj, nie?
Czemu?
We dwóch stali w środku.
God damn it.
Ja nie miałem co zrobić. Kurde.
Trzy, trzy drzwi były lepsze, powiem ci szczerze. Trzy drzwi były lepsze.
Tak. No bo oni się skradają, kurde, nie przewidziałem tego, że się będą skradali.
Kurna.
Dobra, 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 dobra.
Dobra, dobra. Skupienie, skupienie. Skupcie na...
Okej. Admirosie, tak?
Do... Tak, tak, tak.
No to... <laughs> Staj się.
Dobra, ja już, ja już się patrzę na Admirosa.
Dobra, biorę...
Patrz, patrz za Maxem, patrz za Maxem. O fuck!
O, wybiłeś go!
Wypchnąłem go!
Wypchałeś go!
Wypchnąłem go!
Wypchałeś go!
Kurde.
Max tu... Max zszedł, Max zszedł, Max zszedł.
Patrz się na Maxa, patrz się na Maxa.
Idzie, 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 idzie! Kurde, wszedł, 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 wszedł do windy, do windy, do windy!
No!
Na drugie piętro, szybko, chodź, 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 chodź. Chucken!
Let's, kurde, chami prostak!
<laughs> Chucken!
Jest! Do windy wleciałem, do windy!
Szybko, szybko, szybko.
Zamykaj to!
Dobra.
Szybko!
<laughs>
Kurde! Ale to jest stresujące!
No jest w cholerę stresujące.
Dobra, patrzę się za Admirosem, patrzę się za Admirosem.
On będzie wychodził? Tamte drugie drzwi, tamte drugie drzwi. Dobrze, okej.
O, to jest, to jest przesrane.
Okay. A, idzie! Wchodzi tu, wszedł tu!
No czemu?
No nie wierzę w to po prostu! Normalnie co za mędy! Co za mędy społeczne!
Jak? Jak? Jak ty go nie widziałeś?
Ała, jak ja go nie widziałem? No przecież go widziałem, tylko że za późno. On tak popierdziela tym korytarzem, że to jest nierealne!
Kurde.
<laughs> Jaka masakra!
Sam zostałeś, wiesz o tym.
Chłopie! Wiem, ale jakie to jest stresujące. No, no weź se z nimi dwoma walcz teraz, no. Na pewno. Mhm.
<laughs> Czy ty, czy ty robisz strategię ucieczka?
Mhm. <laughs> Tak! Do rana szybko, wentylacją!
Wow. O, idą za tobą, jest nad tobą, jest nad tobą. <laughs> Uciekaj. Z tyłu, z tyłu, z tyłu cię chce zajść, chłop. O!
O, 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 o. Ja!
O, kurde, to jest ciężkie.
Mm. Jest ciężkie.
To jest, to jest, to jest ciężkie.
Większe, większe mamy ten, szanse przetrwania, jak będziemy biegali na zewnątrz niż w środku.
No kurna, od razu, od razu nas rozwalili.
<laughs> Jest trudno, ale jest trudno.
Czekaj, przeniosę nas.
Okej, no, nie, czekaj, dobra, e, sprawdźmy najpierw, jak im pójdzie. Bo może my po prostu jesteśmy słabymi strażnikami.
Jak, kuźwa, co wy tak szybko, kurde?
<laughs>
Co, ja, ja creepowałem was przecież przez szybkę.
Ja się sku... Ja się skupiłem na Admirosie, a Sharikan nie mógł normalnie wyrobić się z Maxem.
Jak? Nie?
Bo Max był atakującym animatronikiem, ja byłem tym takim, wiecie, co, co patrzy przez szybkę.
No, no bo on... No.
Eee, takie buty.
<laughs> No.
Nie zrobiliśmy światła, żeby świecić Admirosowi po oczach na zewnątrz.
No właśnie, no właśnie, jakbyście mieli latarkę, to ja bym uciekał od światła. To było fajne.
Go.
Dobra, lecimy.
Dobra, skup się na Maxie tym razem.
Tak, dobra.
Ja będę się skupiał na Admirosie.
Okej, dobra. Tylko żeby mi coś w dupę nie wjechało, jak tam będziesz pilnował go. No.
<laughs> Pilnuję Admirosa, żeby nie było.
No.
Spokojnie, Admiros stoi w miejscu, więc easy.
<laughs> Poświeć mu latarką po oczach.
Kurde, Admiros, Admiros kampi.
A Max robi jakąś dziwną taktykę. <laughs> O, o, o!
No bo Admiros stoi...
O, jak on tu biegł! Jak on przebiegł przez to! To jest nierealne! Klepaj go, klep...
Dobra, do windy! O fuck.
Jak on... Ej, klocek się zamknął na nim! Na nim się zamknął, on przeleciał przez niego. Nie. Jakim prawem ty przeżyłeś?
Bo jeszcze i lecę na drugie piętro, ty już nie żyjesz, ustaw sobie spectata.
Wrac! Aha. <laughs> Myślałem, że ci pomogę. Już patrzymy, co tu robi Chucken. Czy da sobie radę? Oczywiście ja nie będę podpowiadał. Max go próbuje podejść.
No.
Ale Chucken dwieście I Q.
Max, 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 kurde, patrzy, jakby co to spieram na dół prawdopodobnie.
Admiros się zgubił, nie na to piętro wszedł jeszcze, więc masz... O nie, idzie... Oj, ale idzie do złego, dobra. Idzie do złego.
Tak, idzie do złego, idzie do złego.
Jak będą chcieli wbiec, to ucie uciekaj, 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 uciekaj na zewnątrz, uciekaj na zewnątrz. Ale nie, mogłeś na korytarz na razie jeszcze, ja bym zostawił tą windę. Mogłeś jeszcze, wiesz, ich trollować na zewnątrz, bo teraz...
Troluję ich jako tako.
Oni wiedzą, że na dół spłynąłeś. A nie, nie wiedzą. Szukają cię na drugim piętrze teraz. Admiros schodzi dopiero na, na dół, a ty już na górze jesteś.
Uciekam! Jako tako.
<laughs> Ty też tu wszedłeś.
Kurde, już zejście w dół nie działa.
No, musisz teraz na korytarz co najwyżej uciec.
O fuck. O fuck. O shit.
<laughs>
O man. Mam mało czasu, mam mało czasu.
Ile masz, ile jest do ranka? Ile zostało?
I don't know.
Masz zegarek przecież.
A, połowa?
<laughs> Max, za tobą z windą leci! Zamknij go!
<laughs> Zamknąłem.
<laughs> On nie może spłynąć na dół, bo jest woda do góry. <laughs>
Dobra, dobra, mogę się skupić tylko teraz na Admirosie, nie?
Aj, za tobą, za tobą jest!
A, idzie do mnie!
Ciekawe. Admiros by mógł go otworzyć tam w tych drzwiach, nie?
Tak, Admiros musi, musi, mu, musi mu otworzyć, nie?
<laughs> On tam siedzi w tej wodzie.
Ej, to jest dobra strategia. To jest bardzo dobra strategia.
Ej, zajebista, zajebista. O, otworzył go, otworzył go, okej, dobra.
Mhm. Czy idą na dół?
Tak, idą na dół. Mhm. Max idzie, widzę, że ma w kurwi to mocno. <laughs> Admiros też na dole. Znowu windą i znowu ich zamknie. <laughs> dwieście I Q. Yy, Max u góry jest? A, i ty na górę znowu poleciałeś.
No właśnie, o fuck.
O, ale zauważył, że poszedł.
O!
Idą za tobą.
Tak, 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 jest, mam przejebane.
<laughs> A, bo tu masz...
Nie mam jak, nie mam, nie mam jak tu zejść. O! Otworzył mi drzwi!
O, otworzył ci, cię zabije teraz. O kurde.
Fuck! Nie!
Ja.
To była dobra strategia!
Bardzo dobra. Ej, ty osiemdziesiąt procent nocy przetrwałeś, wiesz o tym?
Mm. Tak, tak, tak.
Już ci niewiele zostało. Ja pierdzielę.
Wow.
Ej, Max, jak on cię zamknął w tej windzie, to po prostu śmiechłem, nie?
To była...
<laughs>
Kto? Nie zamknął mnie, to było planowane.
Mhm.
Aha, aha, mhm. Chucken spieprzył, bo zapomniał, że na górze jest zamknięte i popłynął tą windą i <laughs> potem żeś go otworzył, tylko i dobił.
Łe, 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 łe.
osiemdziesiąt procent nocy przetrwałem.
Tak, także bardzo długo
O!
No.
przetrwaliśmy, bo mamy zegarki sobie dodaliśmy.
Powiem tak, powiem tak, daliśmy ci Chucken żyć, bo teoretycznie chcieliśmy cię od razu zabić, ale Admiros mówi, a nie, pobawmy się z nim jeszcze.
No!
Aha,
Wow,
Da,
aha, aha.
<laughs> Już byś dawno zginął, gdyby nie ja.
wow. A ja taki
da, da, dawno byś...
Żartowałem.
zestresowany Biegam, kurde.
Dawno, dawno byś zginął już.
Dobra, lecimy.
Wow!
<laughs> Oni już patrzą, oni już patrzą. Siema panowie, siema panowie. Co?
A zszedł z tego!
Tak? Jeden Max nie żyje? I ja tu nie jesteś. Dobra, lecimy. Siema, co tam?
O, ja go łapką uderzyłem.
<laughs>
Jak to jest możliwe?
Nie wiem.
On musiał podejść bliżej tutaj, kurczę, tych drzwi. No, Admiros, come on, weź się daj łapką dziabnąć, daj się łapką dziabnąć.
Co, co, co tam u ciebie, Max? No kurde, on może mnie bić, jak stanie odpowiednio dobrze.
Tak? O kurde, ja...
Tak, może mnie odpychać.
Ja tak Admirosa walnąłem właśnie. No, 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 no. A, jest dziabłem go, otworzyłem drzwi!
O, nice, nice.
<laughs> Popchnąłem go!
Max ucieka, Max ucieka, ja za nim. Cześć! A, no tak, nie zostało to otwarte. Co tam, co tam u was?
Czekaj, nie zabijaj ich, nie zabijaj ich. Ja im... idę otworzyć im drzwi. Idę im otworzyć. Bo...
Dobra, zosta- <laughs> ale oni mnie zabiją zaraz.
<laughs> Otworzę im drzwi. <laughs> Zapomnieliśmy o tej windzie.
Co, co tam, chłopaki?
<laughs> Otworzyłem im.
No idźcie, no idźcie.
Dobra, dobra, ja wychodzę. Dobra, ja wychodzę.
Ta. Czy ty im tam wlazłeś do góry?
Tak, wlazłem. Jak się Admiros wystraszył? Ja wbiegłem, uderzyłem go i wyszedłem z tego pokoju, a on poszedł windą od razu na górę.
<laughs> Ciekawe, czy zamknął.
No właśnie nie, tutaj nie, ale chyba u góry tak. Kurde, dobra, no to, no to co? To idziemy pomalutku do góry, nie?
No to lecimy.
Ewentualnie moglibyśmy się... A nie, sto, stoją tutaj.
A, oni idą, oni idą, widzę, że jak idą wentylacją.
Na... Widzę, widzę, dobra.
Kurde, skuba, gonię, gonię kogoś, gonię kogoś.
Ja po Admirosa idę. Nie ma, kurde, takiego bicia. Że...
<laughs> Mam Maxa.
<laughs> Dziabłem go? Okej, zabiłem go.
<laughs> Nice, nice.
<laughs> Go! Tu, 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 tu.
Cześć Max, co tam u ciebie?
Pobawimy się.
Prawie wbiłem do środka.
Tak? O kurde, czekaj, ja, ja robię.
Tak. Jesteś w środku?
<laughs> Tak, jestem w środku. <laughs> Dobra, daj. Nie, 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 czemu?
Dobra, Admiros nie żyje.
Czemu go zabiłeś? Trzeba było mu pozwolić do windy wlecieć. Dobra, będzie podpowiadał pewnie Maxowi, ale dobra, niech mu podpowiada. Może będzie miał szansę jakieś. A ten już na dół zjechał windą? Na dół?
Tak, widzę właśnie, widzę właśnie, że zjechał.
Możesz... <laughs> Próbujesz wentylacją wejść?
<laughs>
A kuku! <laughs>
Elo.
Co tam, jak się bawiliście?
Fajnie.
Szybko.
<laughs>
Szybko. E, proponujemy jeszcze jedną zmianę reguły, że jedne drzwi na każdym piętrze zostają zamurowane i będziecie musieli pilnować tylko trzech, trzech drzwi z każdej strony i tak samo potem my się zamienimy i będziemy strażnikami na tych samych zasadach.
Jestem na, ja jestem na tak.
Okej, dobra. No to, to murujemy.
Okej. Go.
Okej, dobra.
Oni, oni coś, dobra, on, ich tu nie ma.
Jak to ich tu nie ma?
Nie widzę ich tu.
Oni stąd poszli? No co ty gadasz?
Oni gdzieś się ukrywa, oni się gdzieś kryją, oni się gdzieś kryją.
Ty...
Oni robią strategię na krycie się. Ej, ej.
O ty, kurde.
O, te skubane, kurna.
Dobra, tak się chcą bawić? Dobrze. Które piętro wziąłeś? Aha, to. Ja też mam to piętro.
Tak, do, zamykam im drzwi.
<laughs>
<laughs> Jakby co. Kurna, ale, ale spryciule.
No.
A są, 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 są na samej górze, są na samej górze, tak.
Na górze? Okej. Ja idę na sam dół, jakby chcieli zeskoczyć na dół.
<laughs> Kurde. Poganiam się z nimi.
Kurde. Okej. Oni biegają po korytarzu?
Nie, nie biegają na korytarzu, są w środku.
Aha, dobra.
Tak, robią strategię. Jeden schodzi z tego, drugi wchodzi na to.
Mhm.
Kurna, skubani.
I najgorsze jest to, że teraz nie możemy też użyć tej windy, kurde.
A, bo zamknę... Ale oni mają strategię!
No. Bo są na górze.
O kurna.
A, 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 jak byłem blisko!
No, jest!
Jest!
Wbiłem, wbiłem!
Jest! Biłeś!
Mam ich! Mam ich!
Jest! A!
Jest! Co tam, Max? Co tam, Max? Co tam, Max?
Dobra, dobra. Niech sobie wejdzie. Ja zamknę windę.
A no, fuck, zamknął mnie.
O, shit.
Jestem na samym dole.
Dobra, idę tam, idę tam, idę ci pomóc. Jest, jest dużo czasu. Ja mu zamknąłem na górze tamten przycisk, więc też nie może uciec.
Aha.
Tu wszystko pozamykam, kurde, nie ma takiego. On się znowu, on znowu się kampi, nie?
Gdzie on się znowu ukrył?
<laughs>
Kurna. Gdzie on jest?
No come on!
A, dobra, mam go, jest w windzie, ha.
Tak? <laughs>
Chodź do mnie, tak. Tak.
Okej, okej, okej. Siema. <laughs>
<laughs>
Co tam?
Wypu- Wypuścić go.
O, bo ja zamknąłem i on nie mógł wyjść pewnie.
Tak, tak.
<laughs>
Gonię go, gonię go. Co tam, Max?
A ja, a ja myślałem, że on taki bystry, kurde, nie, że takie dwieście I Q, a on utknął w windzie.
Co tam, Max? Bo specjalnie jak biegałem, to zamknąłem to, nie?
<laughs>
O, o! No chodź, no chodź, no chodź.
A ty go klepiesz?
No, kurde, tak, sklepałem go.
A, kurczę.
Ej, ale strategię mieli zajebistą, to muszę przyznać.
Mieli bardzo dobrą strategię. Mog- albo z drugiego piętra mogliśmy zacząć?
Dobra, dobra.
Kurde, nie wiem w sumie.
Nie wiem, nie wiem, są na samym dole. Kucnij, kucnij! Bo cię widzą.
A, tak.
Już Admiros cię widział i leci tutaj.
Fuck, już za... Mm. Weźmiesz go?
Ty się skup na Admirosie, ja się skupię na Maxie.
Dobra, dobra, okej.
Dobra, skoro już wiedzą, że tutaj jesteśmy.
Okay. Tamten na dole biega.
Tak, on, on łazi, on łazi tam na dole, widzę. On zamyka nam drzwi.
Okay. <laughs> A, myślisz? Kurde, to nie będzie jak uciec.
Ta.
To trzeba będzie na korytarz i do windy jakiś polecieć.
No. Patrzcie cały czas na Admirosa.
E, gdzie jest Max?
Po, ja widzę, ja mam Maxa na oku.
Okej, dobra, dobra, okej, dobra. Cały czas Admirosa patrzę. <laughs> Co on próbuje, o tam zamknięte drzwi są.
Max, Max!
A, no patrzysz cały czas na niego! Do drzwi, do drzwi! Winda! Na dół! O nie, tak!
Jest, jest zamknięte?
<laughs>
O.
Nie!
Wow! Kurna, on nam wbiegł na szybko do środka.
Patrzyłeś cały czas na niego podobno.
Patrzyłem, ale kurde nie sądziłem, że tak będzie.
Oni mnie szukają, oni nie wiedzą, że tu jestem.
Tak.
<laughs> Ciekawe, czy mnie widział przez szybę. Oh my god. Jak patrzę przez szybę, patrzę przez szybę.
Nie, nie widzi, nie. Tak, patrzyłem. Stój tu, stój tu, stój tu. Masz, masz powietrze, masz powietrze, nie stój przy drzwiach, bo cię, bo cię wtedy zobaczą, nie?
Wiem, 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 wiem. Nie stoję.
Nie stój przy drzwiach.
Nie stoję, nie stoję.
<laughs> Ale oni nie wiedzą, gdzie jesteś.
<laughs>
Dosłownie. Oni nie wiedzą, gdzie jesteś.
O nie!
O, nie widzicie.
Nie!
O, ja.
Nie, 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 nie.
Oj, oj.
Odejdź, bydlaku! <laughs> Ja chcę tu siedzieć.
O, o, God damn it.
O. Okej, to jest remis teoretycznie, chociaż wydaje mi się, że jednej nocy Chucken najdłużej wytrzymał, bo było osiemdziesiąt
Tak.
No.
procent.
Wtedy jak Admiros mówi, a pobawmy się z nim, kurde. Ja to zapamię- ja to
<laughs>
<laughs>
zapamiętam, kurde. Ja to zapamiętam.
No to chyba dobrze, że wytrwałeś tyle dzięki mojej zabawie.
Kurczę.
<laughs>
Tyl, tyl, tylko dzięki naszej litości przeżyłeś tak
Okej.
No.
długo.
No to mam nadzieję, że bawiliście się dobrze i będziemy, jeszcze raz się spotkamy kiedyś na jeszcze nowszych jakichś warunkach i trochę może przebudowanej nieco mapce z nowymi jakimiś...
Jej.
Ewentualnie coś nowego spróbujemy, jakiś...
Ze skinami animatroników, o.
Tak. Tak, tak, można coś takiego zrobić wtedy, już wtedy pure.
Ta.
To co? Dzięki wielkie i do zobaczenia następnym razem! Woo!
Nara.